No hejka, witam na moim kanale na Kodzie Tarota. Wszystkie zodiakalne bliźnięta, słuchajcie, robimy sobie przekaz dla Was. Przekazy dla Was z każdym znakiem. Ten filmik będzie dla bliźniąt i dla wagi. Jeśli jesteście w takiej relacji bliźnięta-waga, to zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co tam w energii. Dla bliźniąt i dla wagi na czerwiec w relacjach, w uczuciach. Dla bliźniąt i dla wagi na czerwiec w relacjach, uczuciach. Karta poleciała, to będzie karta energii bliźniąt na zewnątrz. Karta bliźniąt i wagi w uczuciach. Możecie sobie czasem zamieniać tę energię, wiecie. Odsłuchamy całego przekazu, to zazwyczaj wiemy, która ta energia jest bardziej nasza. Znaczniki są taką jak gdyby podpowiedzią, ale wiecie, to jest tak płynne. Często to jest tak płynne. Natomiast jak odsłuchamy przekazu, to zazwyczaj wiemy, która energia jest bardziej nasza. Dobra. Bliźnięta w głowie, w serduchu względem waszej osoby i w zamierzeniach. Dalej. Waga w energii ogólnej, co ma w głowie, co ma w sercu, co ma w zamierzeniach. O, ciężko coś tutaj. To była jakaś ciężkość, jakaś niewiedza, coś zatajone, zaciemnione, ktoś czegoś nie mówi, ktoś czegoś nie pokazuje, są jakieś domysły, masa domysłów i ktoś nie umie wyjść z tych domysłów, z błędnego myślenia. Takie coś chwilę przed czerwcem. I sprawdzamy bliźnięta. Ojej. Przepraszam, wagę. Dobra, no okej. Tak jak mówię, na bazie jakiejś niewiedzy jest jakieś błędne, trudne myślenie, z którego ktoś nie potrafi wyjść. I słuchajcie, i waga pokazuje się w czerwcu w złamanym sercu. Ta karta jest tak sugestywna w tej grafice. Ale to też jest po prostu wielkie rozczarowanie. Waga jest rozczarowana. Coś miało być inaczej. Na coś waga się szykowała innego i coś ją mocno rozczarowało. Nie jest tak, jak miało być. I waga no, jest w wielkim smutku. To jest wielki smutek, wielkie przygnębienie, wielkie rozczarowanie, nie? Coś po prostu zostało zburzone. Waga coś inaczej postrzegała w tej relacji. I teraz tak, w głowie waga jakby rozumie, że waga w głowie to już przemyśliwuje i to mocno. Nie ma kart, słuchajcie, uczuć. Nie ma kart uczuć, są karty myślenia, przemyśliwania w głowie. Waga widzi, że coś w tej relacji wraca nieustannie. Jakieś sposoby działania, myślenia. Coś się nie zmienia od dawna, bo to jest karta sądu. Tutaj ta relacja jest już jakiś czas trwa i coś się nie zmienia. Coś powraca, jakieś błędne schematy. I waga jest w osądzeniu tego.
Po prostu staję z boku i patrzę, nie? Coś się powtarza, coś nie działa. Jestem w stanie to już zauważyć z boku. Nie muszę być w centrum tego wydarzenia. Widzę je już z boku. I waga to osądza, no ale to jest osąd na tyle przykry dla tej relacji, że w sercu potrzebujecie wagi uzdrowienia. Jest wam po prostu bardzo ciężko. Jest mi ciężko, ta relacja mnie rozczarowała, skrzywdziła. Nie potrafię z czegoś w tej relacji wyjść. Potrzebuję spokoju. Waga w serduszku chowa się, potrzebuje uzdrowienia, spokoju, ciszy. Tak jakby ta relacja w pewien sposób spowodowała jakąś chorobę, jakąś ciężkość. I waga chce wyzdrowieć. I odsuwa się. No i przy tym jest złamane serce, no. Co tu więcej mówić? Złamane serce, potrzeba odpoczynku, uzdrowienia, wyciszenia. Wszystko jest jasne. I teraz tak, słuchajcie. Czy waga coś zrobi względem bliźniąt? Jeśli coś zrobi, to tylko na zasadzie, nie wiem, zamieszania w kociołku i zobaczymy, co się wydarzy. Zamieszam w kociołku, zobaczymy, co się wydarzy. Ale z drugiej strony waga już w pewien sposób patrzy w innym kierunku. <laughs> Jejku, przykre. Waga patrzy już w innym, patrz, przykre dla bliźniąt. Może dla wagi ozdrowieńcze rzeczywiście, bo waga patrzy w innym kierunku. Gdzieś indziej. Może jest moje szczęście, może coś więcej, może gdzieś indziej, może coś lepszego. Tak waga się prezentuje. No, taka energia bliźnięta. Ojeju, oj, oj, oj. Nieciekawie między wami obojgiem, nieciekawie. Jest. No nie. Teraz tak. Mówię, waga w rozczarowaniu, a bliźniak w odcięciu. To jest takie brutalne. Nie podoba ci się, no to ja też się odcinam. To jest coś takiego. Nie podoba ci się, to ja też się odcinam. Jeju. I znowu brak kart uczuć, nie? Odcięcie. Bliźniak nie walczy. Bliźniak jest w odcięciu, w samotności, w skupieniu, w milczeniu. W milczeniu. W głowie, jejku. Jest siła. Bliźniak jest pewny. Bliźniak jest pewny tego, że robi dobrze. Że tak, jak robi, powinno być. Odcinam się. W sercu w ogóle są sprawiedliwość, czyli dokonałem jakiejś analizy tej relacji, oceniłem ją w jakiś sposób. W głowie uważa, że dobrze robi. Bliźniak nie ma w głowie Niepewności, zwątpienia. Nie ma czegoś takiego. Dobrze zrobiłem, dobrze robię, dobrze postępuję. Ja bliźniak w tej relacji. Osądziłem coś, oczekuję sprawiedliwości, równego, żeby było porówno. Jeśli tego nie dostaję, odcina się bliźniak i mówię, z pewnością tego, że robi dobrze. Nie ma wahania w bliźniaku. W bliźniaku nie ma wahania. I teraz na koniec jest coś dziwnego u bliźniąt, ponieważ bliźnięta są w jakiejś rodzinie, w jakiejś rodzinnej atmosferze, w byciu w domu i tam jest szczęście. Ja tego nie rozumiem, bo bliźniak, bo jakby waga patrzy w innym już jakimś kierunku, po prostu. Waga patrzy w innym kierunku, a bliźniak jest w jakiejś rodzinie, w jakimś szczęściu rodzinnym, w jakiejś pełni wręcz. Może u siebie w domu rodzinnym jest bliźniak, może bliźniak ma rodzinę. Bliźniak nie będzie, nie wiem, walczył. Bliźniak ma jakąś rodzinę, a waga patrzy w innym kierunku. Nie wiem, dla kogo to jest przekaz tak naprawdę, ale no, jest dla kogoś. Napiszcie mi, no bo to tak wygląda. Każdy już idzie w swoim kierunku, a ta relacja po prostu nie pykła, nie udało się. Jest rozczarowanie, odcięcie, potrzeba uzdrowienia, z drugiej strony pewność tego, że się robi dobrze, że się tą relację dobrze oceniło. No to jest dla kogoś. Dobra, napiszcie mi w komentarzach. Dobra, pozdrawiam bliźnięta, pozdrawiam wagi, trzymajcie się ciepło, pa, pa.